Wyobraź sobie na chwilę, że istnieje wersja ciebie, żyjąca w równoległej rzeczywistości, obserwująca każdy twój wybór, każdą ścieżkę, którą decydujesz się podążyć. Co jeśli ta wersja ciebie, istniejąca w innej linii czasowej, próbuje się z tobą komunikować, wysyłając ci znaki? Pomysł równoległych rzeczywistości może brzmieć jak film science fiction, ale fizyka kwantowa ujawnia, że rzeczywistość, którą postrzegamy, jest tylko jedną z nieskończonych możliwości. Każda twoja decyzja, każda myśl, która przemknie ci przez umysł, potencjalnie dostraja cię do jednej z tych niezliczonych rzeczywistości. W każdej z nich istnieje jakaś wersja ciebie. Niektóre prowadzą niezwykłe życie, inne stawiają czoła nieznanym wyzwaniom. Ale wszystkie te wersje łączy coś wspólnego. Głębokie i niewidzialne połączenie z tobą. A co jeśli mógłbyś świadomie dostroić się do tych alternatywnych wersji siebie? Co mogłyby ci powiedzieć? Jaką mądrością mogłyby się podzielić? Zrozumienie istnienia tych równoległych światów to nie tylko kwestia ciekawości, to ścieżka do samopoznania i duchowego wzrostu. Gdy zaczynasz odkrywać to połączenie, otwierają się przed tobą nowe sposoby postrzegania swojego życia, wyborów i potencjału. Łączenie się z równoległymi wersjami siebie może być potężnym narzędziem rozwoju osobistego. To tak, jakby uzyskać dostęp do skumulowanej mądrości wersji ciebie, która być może już przezwyciężyła wyzwania, z którymi dziś się mierzysz. Albo uczyć się od ja, które żyje w pełnej harmonii z wszechświatem, wyrażając wyższą wersję twojego potencjału. Każda z tych wersji ma coś do zaoferowania. Perspektywę, lekcję, a nawet kierunek. Kiedy zaczynasz energetycznie dostrajać się do tych wersji, nie tylko transformujesz własną rzeczywistość, ale także budzisz się na pole nieskończonych możliwości. Rzeczywistości równoległe to fascynująca koncepcja, która z perspektywy duchowej sugeruje, że wszechświat składa się z nieskończonych, współistniejących wymiarów. Każdy z tych wymiarów mieści różne wersje nas samych, żyjących życiem, które jest odzwierciedleniem nieskończonych możliwości, jakie mogą zamanifestować nasze wybory, myśli i energie. Z duchowego punktu widzenia uważa się, że te wielorakie rzeczywistości są tworzone przez uniwersalną świadomość, gdzie każda myśl i intencja generuje nową gałąź we wszechświecie, tworząc nową rzeczywistość. Fizyka kwantowa z kolei oferuje uzupełniający pogląd, sugerując, że wszechświat działa w polu nieskończonych możliwości.
Koncepcja superpozycji kwantowej wskazuje, że cząstki subatomowe, a co za tym idzie sama rzeczywistość, mogą istnieć w wielu stanach jednocześnie. Oznacza to, że na fundamentalnym poziomie wszystkie możliwe rzeczywistości już istnieją, a nasza świadomość poprzez swoje decyzje i energię zapada te możliwości w jedną doświadczaną rzeczywistość. Te wersje nas, żyjące w odrębnych rzeczywistościach, nie są odłączone. Wręcz przeciwnie, mogą nieustannie próbować się z nami komunikować, wysyłając znaki i wiadomości, które mogą kierować naszą ścieżką i decyzjami. Ale jak rozpoznać te znaki? Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś w danym momencie wydaje się dziwnie znajome, jakbyś już przeżył to doświadczenie? To uczucie znane jako deja vu może być czymś znacznie więcej niż tylko sztuczką umysłu. W wielu przypadkach deja vu jest wskazówką, że jesteś dostrojony do równoległej wersji siebie. Poza tym uczuciem synchroniczności, te znaczące zbiegi okoliczności, które wydają się zbyt idealnie dopasowane, by być przypadkiem, mogą być wyraźnymi znakami, że równoległa wersja próbuje się z tobą komunikować. Gdy wielokrotnie napotykasz określone liczby, symbole lub wydarzenia, może to być wskazówka, że działa coś większego. Kolejnym znakiem tej komunikacji są sny. Sny są portalami do naszej podświadomości, ale mogą być również oknami do innych rzeczywistości. Szczególnie żywe sny, te, które wydają się prawdziwe i pozostawiają trwałe wrażenie, mogą być manifestacjami doświadczeń przeżytych przez równoległe wersje ciebie. Świadome śnienie, w którym zdajesz sobie sprawę, że śnisz i możesz nawet kontrolować sen, to kolejny potężny znak. Podczas takich snów możesz świadomie łączyć się bezpośrednio z innymi rzeczywistościami. Innym sygnałem są chwile, w których czujesz się nie na miejscu, jakby otaczająca cię rzeczywistość nie do końca pasowała. To zjawisko, często opisywane jako poczucie bycia poza czasem lub miejscem, może być znakiem, że jesteś chwilowo dostrojony do równoległej wersji siebie. Intuicja to kolejny wyraźny znak. Wszyscy doświadczyliśmy chwil intuicji, tego wewnętrznego głosu, który prowadzi nas w jakimś kierunku bez wyraźnego, logicznego powodu. A co, jeśli te silne przeczucia są w rzeczywistości formą komunikacji od równoległej wersji ciebie? Kiedy zauważysz znaki komunikacji między twoimi równoległymi wersjami, naturalnym kolejnym krokiem jest nauczenie się, jak dostroić swoją energię, aby to połączenie stało się jaśniejsze i silniejsze.
Harmonizacja wibracyjna to praktyka, którą można kultywować codziennie. Wszystko we wszechświecie jest energią, a ta energia wibruje na różnych częstotliwościach. Każda twoja myśl, emocja i działanie emituje specyficzną wibrację, która rezonuje z określonymi rzeczywistościami. Wersja ciebie, która żyje w obfitości i wewnętrznym spokoju, wibruje na wyższej częstotliwości. Aby się z nią zestroić, kluczowe jest podniesienie własnej wibracji poprzez praktyki takie jak wdzięczność, przebaczenie i współczucie. Podnoszenie wibracji to proces ciągły, a konsekwencja jest kluczem do utrzymania tego dostrojenia. Włącz do swojej codziennej rutyny praktyki, które utrzymują wysoką częstotliwość, takie jak medytacja, ćwiczenia fizyczne, świadome odżywianie i świadomy dobór słów oraz myśli. W tym procesie medytacja staje się potężnym narzędziem, ponieważ pozwala wejść w odmienne stany świadomości, gdzie bariery między różnymi rzeczywistościami stają się cieńsze. Żadna z tych praktyk nie będzie w pełni skuteczna bez głębokiego poziomu percepcji i świadomości. Obserwuj świadomie swoje myśli, emocje i zachowania, aby upewnić się, że są w harmonii z częstotliwością, którą chcesz emitować. Interpretowanie tych wiadomości wymaga połączenia samoświadomości, intuicji i praktyki. Kluczem jest praktyka świadomej obserwacji i zaufanie swojej intuicji. Zapisuj te doświadczenia, zastanawiaj się nad nimi i obserwuj wzorce, które mogą się pojawić. Po zinterpretowaniu otrzymanych znaków, kolejnym krokiem jest zintegrowanie wyciągniętych wniosków z codziennym życiem. Zastosowanie tych wiadomości oznacza bycie otwartym na nowe sposoby działania, myślenia i odczuwania. Znaczenie integracji tych wiadomości polega na tym, jak mogą one stworzyć bardziej autentyczne i zgodne z tobą życie. Każda mała zmiana, każda decyzja podjęta na podstawie tych wskazówek przybliża cię do idealnej wersji siebie, która już istnieje w innej rzeczywistości. Proces dostrajania się do swoich równoległych wersji i stosowania ich przesłań można postrzegać jako ścieżkę osobistego i duchowego wzrostu. Każde nowe zrozumienie, każda zmiana w zachowaniu przybliża cię do wyższej wersji siebie i pozwala ci ewoluować jako istota, otwierając się na nieskończone możliwości.